Chyba nie powinnam mówić tutaj o kwotach. Zapisują je na biopapierze.
Ale na pewno dołączyli jakiś dodatek.
No, jasne. Firma troszczy się o swoich. Pełne ubezpieczenie, płatne wakacje, preferencyjny kredyt.
Na zewnątrz szaleje koszmarna burza.
Widmo, prawda?
Tak, jestem.
Byłem technikiem wojskowym. Wszyscy tutaj, może poza ludźmi Meko, za bardzo pachną korporacją. Siedzą tylko i popijają cenną wodę. Mogę jakoś pomóc?
Jak mogę dostać się do garażu?
Potrzebujesz przepustki. Już szykuj wazelinę. Znaczy możesz ją dostać od Anoleisa albo kierowników.
Może mógłbym pożyczyć twoją?
Pewnie. Tylko zamówię adwokata i spakuję graty do mamra. Ochrona rejestruje użycie przepustek.
Muszę już iść.
Jestem tutaj jakby co.
Wstęp do garażu wzbroniony.
Działam z upoważnienia Cytadeli. Muszę opuścić stację.
Jeśli chcecie wejść do garażu, musicie mieć upoważnienie Anoleisa. Bez wyjątków, przykro mi.
Stać! Ochrona Hanshan. Biuro zostało zaplombowane.
Lorik Qui'in dał mi przepustkę.
Kin! Pracujecie dla niego. W jego sprawie toczy się śledztwo.
Anoleis płaci wam za to, żebyście zrobili tutaj kipisz. Czy Matsuo wie, że tutaj jesteście?
Hej, to nie ja chcę dorwać Kina. To Anoleis nie cierpi tego gościa. A może inaczej. Wy udacie, że nas nie widzieliście, a my, że nie widzieliśmy was.
Nie powinno was tu być, Shepard.
Ma pani nade mną przewagę, pani...
O, czyli zamierzasz jednak okazać należyty szacunek. Jestem sierżant Kaira Stirling z kontroli ryzyka Elanus. Gdyby Anoleis wiedział, wypieprzyłby was stąd na zbity pysk. Ja tego nie zrobię. Wiesz, jak kończą mordercy gliniarzy.
Pani ludzie są skorumpowani. Pani również łamie prawo za łapówkę.
Nie chciałem z nikim walczyć, to oni zaczęli strzelać.
Nie muszę do ciebie strzelać.
Komandorze, otrzymaliśmy informacje o hałasach dochodzących z biura Synthetic Insights. Wiecie coś o tym?
Pewnie bandziory Anoleisa rozpieprzają wszystko.
Cwaniakujemy, co? W porządku, jakoś to przeżyję. Spotkajmy się na drinka w hotelu, zanim porozmawiacie z Kinem. Będę czekać.
Odpaliłbym chętnie kilka bomb zapalających.
Przepraszam, mogę ci zająć chwilę?
Pozwólcie, że się ponownie przedstawię. Parasini, służby wewnętrzne Noverii.
Skąd wziął się tutaj agent służb wewnętrznych?
Zarząd wie o tym, że Anoleis jest skorumpowany. Od sześciu miesięcy go obserwuję. Chcę przekonać Kina, żeby zeznawał przed zarządem. Z jego dowodami ta planeta mogłaby znowu przynosić zyski.
Potrzebuję przepustki Kina do garażu, żeby ukończyć misję.
Pomóżcie mi w dochodzeniu, a zapewnię wam wszystko, czego trzeba. Przysługa za przysługę.
Anoleis jest winny. Może powinniśmy jej pomóc.
Słuchaj, Shepard, mnie się też to nie podoba. Wy, widma, gracie na swoich zasadach i luźno traktujecie prawo. To nie sprzyja interesom.
W porządku, porozmawiam z Kinem i zobaczę, czy uda mi się go przekonać.
Dziękuję. Wiecie, gdzie mnie znaleźć. Pogadamy, gdy dowiecie się, czy on wejdzie do gry.
Dostała pani dobrą ofertę?
Miło cię widzieć, widmo. Jakieś wieści?
Zakończyłem pracę. Skontaktowała się ze mną detektyw służb wewnętrznych. Chcę, żebyś zeznawał przeciw Anoleisowi.
Teraz, kiedy masz moje dowody, chcesz dyktować mi, jak mam ich użyć? Nie mam w tym żadnego interesu.
Wszystkich na tej stacji irytują haracze ściągane przez Anoleisa. Mógłbyś zostać bohaterem.
Moi pracodawcy utrzymują tu biuro dzięki dobrej woli zarządu.
Zarząd prowadzi już śledztwo w sprawie Anoleisa. Skupią swój gniew na nim, nie na tobie.
Już dobrze. Widzę, że cię nie przekonam. W porządku, będę zeznawał. Poczekam tutaj, a ty ustal wszystko ze swoim człowiekiem.
Nie rozłączaj się, starszy brat. To ja, jestem na Noverii. Słuchaj uważnie, nie będę powtarzał. Minuta kosztuje mnie dziesięć kredytów. A co myślałeś? Że transmisja w czasie rzeczywistym z trawersu jest tania? Potrzeb...
Spierdalaj, ssaku.
Widmo, czy rozważyliście moją propozycję?
Kin zgodził się zeznawać, chociaż musiałem nad nim popracować.
Och, zdjęliście mi kamień z serca. Pozwólcie, że schowam je w bezpiecznym miejscu. Hm. Nie myślałam, że mi pomożecie, komandorze. W końcu jesteście widmem i w ogóle. Jednak niektórzy z was są całkiem w porządku.
Nie wyglądasz na zbyt szczęśliwą.
Tryskam radością, tylko czuję się tak, jakbym skończyła długi dzień pracy. Kiedy pracowaliście nad kinem, ja załatwiłam przepustkę. Uważajcie na siebie. Teraz wybaczcie, muszę kogoś aresztować. Chciałabym przedtem móc przebrać się w coś wygodniejszego. Nie cierpię spódnic.
To skandal! Dopilnuję, żeby nigdy już nie znalazła pani pracy w tym sektorze!
Jasne, jasne. Ruszaj się.
Ty, Shepard! Żądam aresztowania tej suki!
Ma pan prawo zachować milczenie. Proszę Boga, żeby pan z tego prawa skorzystał. Do zobaczenia gdzieś w galaktyce. Macie u mnie piwo, komandorze.